Dzień dobry, witam. Słoneczka moje kochane. Zgodnie z zapowiedzią więcej będzie filmów niż po prostu tych. <laughs> Coś Musashi chyba mi odpisał, żeby nie moja twarz, tak delikatnie, nie moja morda, tylko miasto było. Także ja też to, wiesz, nie lubię oglądać tych gadających głów. Przecież tylko lusterka sobie poprawię, bo jeździmy we dwoje tym samochodem. Moja nieustająca jeszcze narzeczona i ja. A dzisiaj bym chciał porozmawiać o takiej dość, dość dziwnej rzeczy. Ale w ogóle to witam w poranku alkoholika. To zaczyna być coraz lepiej oglądalne. To prawda nie ma jeszcze takiej oglądalności, jak mają, słuchajcie, ci fachmani. Jeszcze źle. Jeszcze źle. O, tak gdzieś. O. No i teraz okej, dobra. Nie wiem, kolega poszedł. I wam powiem tak, że wszystko idzie. Moja pani chyba administratorka. Nie za bardzo ją poznaję. Wszystko idzie w dobrym kierunku, słuchajcie. Zmierzamy do celu, a mianowicie do śmierci. To jest nasz cel, wiecie? Każdy tam to, tamto, to. Nie, tam to jakieś tam wychowanie dzieci, wyjazd, to są takie pośrednie, ale cel jest jeden. Umrzeć. Umrzeć. A ponieważ czy to prędzej, czy później każdego nas to czeka, to co jest najważniejsze? Najważniejszy jest dzisiejszy dzień. Jest ta chwila, w której żyjemy. I tylko to się liczy, słuchajcie.
No jedź. No jedź. Durniu ty. Nakocony łbiec. No nic, musiałem. No musiałem się jakoś wyżyć. Ale tak. On musiał puścić. <laughs> Jejku, widzicie, znowu nie miałem racji. On musiał puścić tego z naprzeciwka najpierw. Bo on jechał prosto. Tak to jest. No nic, przepraszam tego pana. Chciałem się popisać. Nie wiem czym, jakąś moją znajomością jazdy. A jestem noga. Kochani, to jeśli to jest najważniejsze, nasza droga, bo cel jest i tak, każdy ma ten sam, nie? Kres swojej drogi. Najważniejszy jest dzisiejszy dzień. To, co dzisiaj przeżywamy. Żyj tak, jakby to był najpiękniejszy dzień twojego życia. Albo zrób z niego najpiękniejszy dzień twojego życia. No ja dzisiaj też potrafię tak chyba zrobić. Zaraz sobie pomyślałem, że pójdę do Lolka, zamówię sobie drinka, ale tam nawet nie ma gdzie usiąść. Nie ma tych warunków, co kiedyś się siadało w hotelu Warszawa, Śledzik, albo tutaj niedaleko była taka knajpa La Positano, tam można było schabowego zamówić, śledzika, ejku, tatarka. Ale nic, co ja mówię. To jest ten kanał dla tych, którzy już nie mają tych wspomnień pięknych związanych z tym. Słuchajcie, tak to jest. Ja dzisiaj czytałem te refleksje i tam jest napisane, żeby się przestać lubować w tych starych wspomnieniach. Och, jak to pięknie było. A jakie jedzenie? No jedzenie było lepsze to na 100%, bo teraz karmią te prosiaki i te krówki nie wiadomo czym. To wszystko jest straszne po prostu. Ale te momenty piękne, słuchajcie, tego chlania zabawowe, to już minęły. Teraz taki gość jak ja to siedzi i po prostu płacze ze smutnym ryjem, nie? I ledwo co się na nogach trzyma, bo ciężko jest się utrzymać.
No, ja już mam swoje lata, nie? Dzisiaj u pani doktor była taka rozmowa, że ja mówię, wie pani, bo ten mój popęd jakiś taki słabszy, nie? I tak dalej. A ja mówię, może od tych leków, nie? Na uspokojenie. Ja miałem nad wyraz tą swoją potencję i tą agresję, nie? Teraz czuję jakiś taki wyciszony bardziej tego. Ona mówi, wie pan, ale niech pan się też zastanowi, ile pan ma lat. Ja mówię, to daj Boże, żeby to już z wiekiem, że nie, że wszystkie panny są moje, nie? Abym wszędzie chciał być, adorować i być adorowanym. Nie, nie, nie. Jesteśmy wierni swojej partnerce i niech tak zostanie. A że osłabia się, jak to się mówi, ten chuć, to dobrze. U mnie bo była za mocna, nie? No może w ogóle zaniknie. Któż to wie, jak gada mój sponsor, nie? Ale nie jest źle, powiem wam, jest fajnie. Czuję, że no, osiągam jakiś taki spokój. Nieraz są właśnie takie momenty, takie jak teraz, jak wsiadałem do tego samochodu. Dosłownie radość, słuchajcie, radość z tego słońca, że jestem, że żyję. Gdzie to jedzie? Tam jedzie. Powiem wam, jest pięknie, jak to Krzysio mówi. Jest piękny poranek, piękny dzień. Wzięliśmy pyszne śniadanie, słuchajcie. Pyszne, no. Świeże bułeczki, warto jest wyjść nieraz po te świeże bułeczki. Jest tak trudno, powiem wam. A zjem cokolwiek, ale dzisiaj nie, bo dzisiaj byłem najpierw u lekarza, a dopiero później śniadanie. Czyli ja dzisiaj jem gdzieś tak do 17. 6 godzin, a może krócej, zobaczmy. Ale powiem wam, że aha. I zmierzamy do celu. Już wiem, co miałem mówić. I rano poczułem się strasznie, słuchajcie, jak mi moja partnerka powiedziała, że idzie Bo jest impreza firmowa i oczywiście mężowie, ani tam rodzina nie ma prawa być na takiej imprezie. To jest taki standard tych korporacji. Ponieważ moja narzeczona pracuje w firmie korporacyjnej. Zobaczymy z tego pasa. Podobny do mojego kolegi, już nie żyje, niestety gorzała go wyciągła. Ziółek był taki koleżkiem miałem. Ale gorzała zniszczy każdego, słuchajcie. No i co? I u mnie się obudziło oczywiście zazdrość. A dlaczego ona idzie? A mogłaby odmówić, a to, a tamto. Ale później tak zdałem sobie sprawę, że ona tak ciężko zapierdziela. I to jest chwila takiej radości. Chce to iść, to niech idzie i niech się cieszy. Tam się natańczy. Faceci będą oczywiście, bo tam wszyscy piją całą noc, nie? Moja lady niestety nie pije, nie? I może istety bardzo dobrze, bo jakby piła, to ja nie wiem, czy ja bym z nią wytrzymał. No, tak, zastanówcie się, jak jesteście sami, to macie ten plus, że nie musicie na przykład żyć z osobą pijącą. Wiecie, jaki to jest lęk? Ona ma na przykład lęk dzisiaj, że ja mogę się nawalić z tej rozterki, bo ta impreza oczywiście jest do rana, tam hotel mają i tak dalej. Tam panowie, wiecie, miłości, panie też pod wpływem alkoholu nagle stwierdzą, mąż czy nie mąż, ale ten, no moja lady powiedziała, że wróci. Wróci tak gdzieś koło 12, przypuśćmy, no nie? No i niech się bawi, no. A my? A my cóż? Cóż? Ale piękne autko, fajne, ale fajnie taki odkryty. Bez czapki, kurczę, bardzo. Super. Zobaczcie, jaka mgła jest, jaka szać. Nie widać Pałacu Kultury, nic. I to też jest piękne, widzicie?
A najpiękniejsze to jest to, że ja mogę się dla was nagrywać. I bardzo dziękuję tym, co wspierają kanał. Tym też, co są pomocni, bo dla nich są te filmy. Bo to już są takie filmy bardziej osobiste, nie? I nie każdy może je obejrzeć. No tak. No może właśnie dam ten na Face'a taki film, no nie? Na Face'a. Ale coś to. No i to. I co? Ja będę dzisiaj sam siedział. Widzicie, jaka mgła? Tak to zawsze Pałac Kultury było widać. Od razu tak na wprost. A dzisiaj nic. To jest szać czy mgła? Taka listopadowa szać. No to już niedługo 1 listopad. Posprzątaliście groby, na które pójdziecie 1 listopada? A jeszcze macie ostatnią szansę. Jeszcze macie sobotę i niedzielę. To chyba Halloween, nie? Halloween? Jak to się tam nazywa? Nie robię już tej imprezy tam. Kiedyś w Lolku jako pierwszy w Polsce rozpocząłem właśnie tą imprezę. Święto Halloweenowe. No, było zawodowo. Już kiedyś mówiłem w tym filmie. Kapelę cygańską, kapelę Zakopanego żeśmy wzięli. Ja zacząłem AC/DC z tymi dzwonami. Dałem na full te końcówki mocy i to trzasło wszystko. Poszła cała końcówka mocy. Trzeba było ściągać drugą z tego. Trzeba było drugą ściągać z tego. Powiem, mandat dostać za taką jazdę. Z Hadesu, z klubu studenckiego Hades.
No i wtedy usłyszałem pamiętne słowa Mariusza. Słuchaj, ty jesteś zawodowcem. Tu u mnie pracujesz jako zawodowiec. Ja mówię, ale kto mógł przewidzieć, że może pójść końcówka mocy? On mówi, ty mogłeś to wszystko przewidzieć. Dla zawodowca nie ma czegoś takiego, że koncert może się nie odbyć, impreza może się nie odbyć. Trzeba wszystko przewidzieć. No i dlatego nieraz wożę po dwa wzmacniacze, no struny, że zapasowe to normalne. Ale przygotowuję się bardziej, bardziej starannie. No nie doceniłem wtedy, wiecie co? Nie doceniłem wtedy swojego pryncypała Mariusza i wyszło tak, jak wyszło. On mi powiedział, przestań gadać z konkurencją, to jest ostatnie ostrzeżenie. No ja niestety nie potraktowałem tego poważnie i zacząłem znowu gadać. I on mnie wtedy zwolnił. Zwolnił mnie jak po prostu wyrzucił mnie. I moje ego wtedy wyrzucił mnie jak niepotrzebny przedmiot. I wtedy moje ego już w ogóle zapanowało nad tym wszystkim. Mówię, co ty mnie? No nie dałem sobie tego wytłumaczyć, że on jest szefem, on mi płaci. Nie? Ja już czułem się jak <laughs> partner normalnie, jak jego wspólnik, nie? Ale to niestety nie była prawda.
On miał gdzieś około 10 milionów dolarów, a ja żyłem z jego łaski, co mi dał, nie? Z pensji, którą mi wypłacał, z premii. No ale dobrze, że to dzisiaj nagrywam, wiecie, i nagle zrozumiałem, że... Ale tego było tak wielkie, że ja dosłownie jeszcze tam spróbowałem z Franklem, zobaczyłem, że on nie jest w stanie docenić takiego asa jak ja. I słuchajcie, i założyłem swój własny klub. Też dzięki pomocy Boga, niebios, nie wiem jak to było. Założyłem własny klub i zrobiłem koncert w sali kongresowej. Słuchajcie, na 3000 ludzi, nie? Ale fura. To Ford, jej. Ale Ford. Dajcie spokój.
Ujej. No i dojechaliśmy. Mam jeszcze trochę czasu, widzę. Się zbierają chętni. No i powiem wam, bardzo wam dziękuję, że mogłem z wami dzisiaj rozgryźć to. Doszło do mnie, że to ja byłem winien. Traktowałem Mariusza, który myślał, że jest tak naprawdę już ojcem chrzestnym. A ja go potraktowałem po prostu, co ty mi tu możesz gadać? Wiedziałem, że Frenkiel może mu powtórzyć, nie? Że ja z nim rozmawiam. Ale to nie przestraszyłem się. Już też byłem wielki, jak to się mówi. Czułem się już mocarzem. Słuchajcie, jak go zaprosiłem na ten koncert, no nie? I to on nie przyszedł. Bilety mu wysłałem. Darek przyszedł, ale on nie. Nie mógł tego ścierpieć. A tak.